Podsumowanie roku to niewątpliwie przede wszystkim częstość nadwagi i otyłości wśród dzieci w początkach szkoły podstawowej, sięgająca już 1/3 populacji, to jest bardzo dużo, 35% dziewięciolatków ma nieprawidłowo wysoką masę ciała. I wiemy już <clears throat> z naszych badań genetycznych robionych w tej populacji, że niecałe 10% tej nadwagi i otyłości ma uwarunkowania genetyczne. A reszta, czyli ponad 90% to są czynniki środowiskowe, które <laughs> można zmieniać. Można poprawiać aktywność fizyczną, poprawiać dietę, zmniejszać częstość <clears throat> i długość siedzenia z monitorem w ręku, czy z ekranem w ręku, czy patrzenia na niego. No i poprawiać higienę snu. Bo to jest nasze następne zdziwienie tegoroczne, a mianowicie, że tylko 1% polskich dzieci <clears throat> w badaniach akcelerometrem spełnia kryteria przynajmniej 9 godzin snu na dobę, a 99% śpi za krótko, w tym półtorej godziny w ciągu tej nocy to są okresy wybudzeń, czyli nieprawidłowa higiena snu. One no po prostu i za krótko śpią, i złej jakości jest ten sen. Kolejna sprawa to jest częstość hipercholesterolemii. Ponad 40% dzieci tych w drugich klasach szkoły podstawowej ma hipercholesterolemię. No to jest zapowiedź kłopotów w przyszłym życiu, kłopotów zdrowotnych związanych z wyższym ryzykiem sercowo-naczyniowym. I znowu niespełna 4% z tych dzieci z hipercholesterolemią to jest hipercholesterolemia uwarunkowana genetycznie, hipercholesterolemia rodzinna, która wymaga pilnej interwencji. Te dzieci muszą być leczone, podobnie jak ich rodzice, bo to jest bardzo wysoki czynnik, silny czynnik ryzyka chorób układu sercowo-naczyniowego we wczesnej dorosłości, a część z nich nawet jeszcze w okresie dziecięcym. No i kolejny punkt to jest program prewencyjny, program profilaktyczny, który działa. 6 prostych scenariuszy lekcji w ramach programu Przybij Piątkę, który był ukierunkowany na poprawę takiego dobrostanu emocjonalno-psychicznego dzieci, nauczenia ich, ale też ich rodziców, zasad prawidłowego odżywiania, aktywności fizycznej, higieny snu i higieny cyfrowej. I to działa. Po półrocznej obserwacji grupy z interwencją miały wyraźnie niższą częstość nadwagi i otyłości, niższe tempo narastania jej w porównaniu z tymi, które tej interwencji nie były poddane. Więc tak bym podsumowała ten rok.